Witam w nowej serii Przy- Minecraft Przygody dla odważnych. Jesteśmy teraz na nowym serwerze, który nazywa się Kapi World. Yy, więc tak, zbudowałem sobie taki mały, skromny domek. O taki, z pochodniami. Łóżeczko tylko, tutaj kuferki. Nic praktycznie wielkiego, taki, no, taki można powiedzieć, yy, mały domek. Aha, i tak. Yy, będziemy, idziemy teraz do takiej jakby nawiedzonej jaskini. Yy, można tam spotkać różne potwory i inne z tego rzeczy. Yy, no dobra. Teraz pójdziemy znaleźć jakąś jaskinię i po prostu pójdziemy do niej. Okej. Okay. Dobra, gdzie to może być jaskinia? O tu. Dobra, jesteśmy już w jaskini. Okej. Hmm. Idziemy w głąb. Spoko. I raz mi się przytrafiło z koni trzysta dziewięćdziesiąt sześć znaleźć yy, pół, yy, kopalnię. Kurde, co to? Gdzie on jest? Jezu, jak się przestraszyłem. Chyba tu. Jezu, przestraszyłem się naprawdę. Co tu jest? O, lawa. Spoko. Dobra. Tu też lawa. Spoko. Okej. Fuck. Gdzie? What the fuck? Okej, już wiem, gdzie są. Co, masz coś do mnie, koleś? Aha. Dobra. Uuu. Wiecie, mam pomysł. Patrzcie. <laughs> Wiem, jestem szalony. No dobra, e, wracając, uff, e, wracając do rzeczy. E, jak wiecie, mam już dziesięciu widzów, tak? Więc postanawiam zrobić specjal. Ale teraz musicie zagłosować, co mam zrobić. E, Battlefield, Battlefield trzy to jest jedna z propozycji. Czy, yy, czy Sta-, Star Wars, M P Advance, Siły Korupcji. Yy, piszcie w komentarzach. Yy, no, piszcie w komentarzach. A jak już trochę komentarzy będzie, to zobaczymy, ile jest, ile ich jest więcej. No. E, więc tak. W tym odcinku jeszcze chcę, albo nie. Już w następnym odcinku e, pójdziemy, e, pójdziemy tak jakby Highway to Hell, czyli autostrada do piekła. Tylko że nie wiem, jaki jest portal po, portal po angielsku. Portal do piekła, tak. Pójdziemy y, w drugim odcinku, oczywiście y, przeniesiemy się do piekła. Bam, bam, bam. I pokażę wam to tam, jakie są ciekawostki i inne. Ała, co jest? Yy, I też nie komentujcie, że ja nagrywam w ogóle na cre-, create coś. Nie piszcie mi jakichś obraźliwych komentarzy. Po prostu nie lubię. Ktoś mi już tak raz napisał. Yy, żal mi was i coś tam. Nie pamiętam już. Ała. Eee, szybko, szybko, trzeba stąd wyjść. Eee, aha! I tak jeszcze coś. Eee, załatwiłem sobie nowego skina. Eee, no. O, chyba poznajecie, kto to jest. No, w razie czego, jakby on nie oglądał, to napisz w, w komentarzu, yy, że zmień to, ale wiesz, nie aż tak ostro. Mm, no dobra. Yy, yy, idzie, idziemy teraz szukać jakichś potworów. Yy, więc tak. Yy, gdzie tu mogą być potwory? Po pierwsze musimy się wydostać stąd. Okej. Aha. Spoko. Trzeba iść na górę.
Dobra. Tu powinien gdzieś być. Hu, creeper. Hejo. Who's the man? Haha. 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 Dobra, dobra, idziemy, idziemy. Idzie za nami? Ha, zgubił nas chyba. Gdzie, gdzie ten creeper? Nie, naprawdę, gdzie on jest? Kurde, gdzie on jest? Myślałem, że za... O kurde! Aha. To już wiem, gdzie był. Okej. Yy, dobra. Co ja miałem jeszcze powiedzieć? Aha. Yy, nie, już nic chyba nie chciałem powiedzieć. Nie. Okej. Okay. Aha, pokażę też wam, jak zbudować portal. Ale to w następnym odcinku. Ale jeszcze nie kończymy tego odcinka. Dobra. Kurde, co to jest? Aha, sorry. Uuu, się rozpędziłem. Uuu. Ho, co jest? Kurczę. Dobra. Dokopimy się do czarnej dziury i kończymy ten odcinek. O. No dobra, tak jak już powiedziałem, kończymy nasz odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnam was.